Dzień dobry bardzo. Nie wiem, czy chociaż trochę interesujecie się czymś takim jak synod w sprawie na temat Amazonii, który jest w Rzymie już dosyć długo. To takie zgromadzenie biskupów, ale też na szczęście coraz częściej, chociaż powoli tam w kościele idzie ludzi świeckich, którzy nie tylko obradują, w sensie, że siedzą sobie na sali i rozmawiają, ale też się modlą, czyli słuchają tego, co mówi Bóg. Kościół to takie coś, co nie jest muzeum, na szczęście, czyli odtwarzanie staroci, ale to jest żywy organizm, który nasłuchuje, co mówiąc językiem Apokalipsy, Duch mówi do kościołów dzisiaj, w tym momencie. Zmienia się historia człowieka, zmienia się historia świata, Pan Bóg się nie zmienia, ale my się zmieniamy, w związku z tym inaczej słuchamy Boga niż słuchaliśmy Go na przykład wczoraj albo 100 lat temu. Zmieniają się okoliczności, w których musimy się pytać Pana Boga, w jaki sposób mamy Go odkrywać i głosić w tym momencie. Taki synod to coś bardzo niesamowitego w Kościele, bo pokazuje też, jak bardzo jesteśmy jako ludzie słabi. Bardzo upraszczam teraz, ale gdy weźmiecie tylko i wyłącznie na przykład przekazy fejsowe, to generalnie można zobaczyć dwa obozy. Jeden taki, który bardzo się cieszy z tego synodu, bo on jest szansą Kościoła na to, żeby rzeczywiście odkrywać Pana Boga dzisiaj. I tam jest nasłuchiwanie, ale jest też taki głos, który mówi, że ten synod to zło, bo Kościół próbuje dzisiaj pod wodzą Franciszka rozmazywać naukę samego Kościoła. Co jest oczywiście wierutną bzdurą. Ale to nam pokazuje, że bardzo w nas jest obecne to, o czym mówią dzisiejsze dwa czytania razem wzięte. Mamy tam dzisiaj dwa wielkie krzyki. Jeden to jest krzyk świętego Pawła, który mówi, kto mnie wyzwoli z tego dramatu, który jest we mnie, z tego, o którym wczoraj zresztą mówiłem, że jest we mnie pragnienie dobra, a robię zło. I Paweł krzyczy, że tylko Jezus jest w stanie mnie wyrwać z tego. I jest drugi krzyk w Ewangelii, kiedy Jezus krzyczy obłudnicy, krzyczy do faryzeuszów, do uczonych w piśmie, mówi im dzisiaj o tym, że potrafią odczytywać znaki pogodowe, świetnie sobie z tym radzą, a nie potrafią odczytać znaków wiary. A co jest tym znakiem wiary? No On sam przychodzący, że Bóg jest pośród nas, że Bóg nie jest tylko kimś, kto jest zapisany w pismach, ktoś, kto jest właśnie takim muzeum trochę religijnym, ale jest Bogiem żywym, który przychodzi dzisiaj do człowieka. Do nich przyszedł w postaci Jezusa Chrystusa z Nazaretu i oni tego nie odczytali.
Te dwie rzeczy, czytania i to, co powiedziałem o synodzie, bardzo się ze sobą łączą, bo one nam też pokazują, jaki jest Kościół dzisiaj, a Kościół to znaczy ja i ty, czyli my. Kościół ma w sobie takie tendencje do tego, żeby być takim faryzeuszem, który nie rozpoznaje Jezusa przychodzącego dzisiaj do nas. Bardziej woli się skupić na tym, żeby przestrzegać starego prawa, religijnych obrzędów, żeby być kimś, kto skupia się na tym, żeby trzymać klucze muzeum tak naprawdę w ręku, a nie być kimś, kto odczytuje w sobie dramat, który przychodzi dzisiaj do mojego życia, tak jak u świętego Pawła. Paweł dzisiaj odczytuje, że jest we mnie, dzisiaj to znaczy w tym sensie, że jest już po nawróceniu, po oddaniu swojego życia jako Zbawicielowi Jezusowi, a jednak odczytuje w sobie dramat grzechu, że jest we mnie dobre, dobre pragnienie, a jednak złe nawyki zwyciężają. I że potrzebuję dzisiaj Zbawiciela, który mnie wyrwie z takiego myślenia, które sprawia, że jestem człowiekiem zniewolonym. Więc i Kościół ma z tym dzisiaj problem, że my z jednej strony właśnie chcemy być muzealnikami, a z drugiej strony nie odczytujemy tego, że Bóg przychodzi do nas dzisiaj. I to zawsze będzie w nas napięcie budziło, rodziło. W nas jako Kościele, wspólnocie, też instytucji i w nas jako poszczególnych, nie lubię tego słowa, członkach Kościoła, poszczególnych ludziach, którzy wyznają Pana Jezusa. W nas jest ten mechanizm, że z jednej strony chcemy być takimi, którzy już sobie stworzyli muzeum i go odtwarzają, a z drugiej strony jest jednak na szczęście w nas święty Paweł, który krzyczy, że jest we mnie dramat, rozdarcie, rozdwojenie, które sprawia, że jestem człowiekiem nieszczęśliwym. Nieszczęsny ja człowiek, mówi święty Paweł, tylko Jezus jest w stanie mnie wyrwać. Warto, żebyśmy zobaczyli to, bo to cały czas w nas jest. Łatwo oceniać, osądzać Kościół tak z zewnątrz patrząc i właśnie zobaczyć tylko to, że jest takim muzealnikiem. Trudniej dostrzec, że to jest dramat każdego człowieka, kto w tym Kościele jest, że my tak naprawdę wszyscy z jednej strony mamy tendencję do bycia muzealnikami, a z drugiej strony jest w nas żywa wiara, która krzyczy, że potrzebuje Zbawiciela. Kościół to jest, nawet patrzę na te filmy, które nagrywam dla was, to jest taka rzecz, taka, nie wiem, wspólnota, takie coś, co cały czas mnie fascynuje w tym, że nie da się go zamknąć w jakąś jedną definicję. 21 wieków A my ciągle definiujemy Kościół, a my ciągle o nim gadamy, a my ciągle próbujemy go zrozumieć. I patrzę na siebie teraz. Najbardziej dramatyczne są momenty wtedy, kiedy mi się wydaje, że ja już wiem. A potem ta definicja mi się rozpada i zaczyna się nowa jazda, nowe szukanie, nowe pytanie się siebie i Pana Boga, co to w ogóle ten Kościół jest. Więc patrzmy na to, co się dzisiaj dzieje w Kościele i spróbujmy zobaczyć ten dramat tego, że naprawdę Pan nas wyzwala, a z drugiej strony my musimy chcieć tego wyzwolenia, żeby nie być tymi, którzy są obłudnikami, którzy nie rozpoznają przychodzącego Pana dzisiaj. I nie bójmy się tego, że Bóg, którego słuchamy na modlitwie w sposób uczciwy, rozwali nam nasze muzeum, pokaże nam nowe drogi, bo właśnie to jest Bóg, nieskończony w swoich możliwościach, to my jesteśmy ograniczeni i chcemy to ograniczenie powiedzieć, narzucić Panu Bogu, powiedzieć, Pan Bóg też jest tak ograniczony jak my. Nie, Bóg jest nieograniczony i może dzisiaj Kościołowi powiedzieć coś, co jeszcze 100 lat temu w głowach się nam nie mieściło. Bądźmy otwarci. Nieszczęsny ja człowiek, jeśli jestem zamknięty, bo tylko wtedy zło ma we mnie prawo do działania, a kiedy otwieram się na Jezusa, to zło przegrywa i wygrywa we mnie dobro, bo Bóg jest większy od mojego zła. Dobrego piątku Wam życzę. Do zobaczenia, do widzenia. Trzymajcie się.